Wojtek, tam krzyknij w dziobie, żeby wychodzili.
Wychodzimy.
Obowiązku nie ma.
Chwilę.
Beczka mała, nie?
Y.
Pięć, cztery, trzy, dwa, strzał.
Zero. Już nie.
Yes.
O, weź tę małą, jak umiesz wziąć, bo Johnny nie daje już rady. O biedny John.
Kasa menda.
Kasa menda? O, nie ma jak z mędy pić.
Oni idą czy nie idą?
Staszek!
Tomuś, fotkę z tymi mundurowymi.
Ktoś wziął po drodze mój telefon z
Y. Ale jeszcze nie przechodzi.
Więc słuchajcie, niniejszym, ponieważ nie ma możliwości zrobienia całego chrztu, bo nikt z nas nie przechodzi równika jeszcze, to nie będziemy chcieli nawzajem sami siebie, chyba że tymi symbolicznymi gestami, które za chwilę wykonamy.
Tak jest.
Ale ku wiecznej rzeczy pamięci bardzo proszę o zachowanie tych dyplomów, a jak ktoś je wyrzuci, skatuje, zniszczy, to jego ręce tu na się dosięgnie.
Od właśnie.
Więc pozwólcie, że będę wręczał. Robert Wierzbicki, zwany od tej pory Draba Norwe- Norwegika.
Drabador Norwegika?
W domu w ramki i na ścianę.
Wielki elektronik. <laughs>
Dziękuję, kapitanie.
Pozwólcie, kolego, że
Dziękuję.
Wielki elektronik.
Wojciech Bombol. Potamogeton gramy, gramien, gramineus. Nie odpowiadam na pytania, co to znaczy. Ja wiem, ale... Staszek Turek, Plantago Maritimo.
Bonbon. Kapitan.
Że co?
Dziękuję.
Czy ty nas aby nie obrażasz?
Darek Czyż.
O,
Zgadnijcie dlaczego. Potentilla egedi.
o ja pierdolę, nie wiem co to jest, ale se jebnę samo jebnę.
Leszek. Żebym przeczytał bez błędu. Harimanella hypnodides.
Dzięki.
Tomek.
Mi tutaj nikt nie, nie, nie rusza tego.
Alchemilla alpina. Za wyczyny w kuchni.
Bo zabije.
Paweł. Kobresia Myosuroides. Ale pomyślałem nazwę. I gratuluję takiego fajnego rejsu.
Egen, potentilla egen.
Ania. Mertensia maritimo. I tyle.
Piękne.
Robuś, czy mógłbyś zrobić coś dla mnie? Dać mi mój dyplom na przykład.
Cygaro jako atrybut kurna czego?
Kto ma cygaro, ten ma władzę.
Tak.
Nie, no pasuje ci to cygaro.
Leszek.
Tutaj by mi tutaj cygaro, a... A nie jakbyś mi ten mój...
Tomek.
Wiesz co, może dam to najmłodszemu do... Chyba tak.
O Jezu, już mi się cygarze w głowie zakręciło.
Kto jest najmłodszy? Kto tu robił jakieś te...
Ja jestem najmłodszy. Ale wiesz, kobiecie
Tą tą czapkę wlokłem
Tomek.
nie można ufać, to lepiej.
przez po...
Dobra.
Tak jest, nie ruszam się.
Trzymaj. Trzymaj sobie.
Uśmiech ładny, proszę.
No oddaj, oddaj szklankę.
Piękny uśmiech może być, to ucieka.
Już czekaj, czekaj.
No.
A jak nie rozpędzę łódkę, to spróbuję.
Słuchajcie, sytuacja jest poważna, trzeba rozplanować, jak to zrobić.
Zalejmy to tym spirytusem aptecznym?
No jak nie, jak to?
No chyba tak.
Słuchajcie, połowicznie.
Będziemy, będziemy świecić oczami.
Wodą, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Na razie, na razie kawałek filmu. Wszyscy jadą. Dobra. Teraz oddaję tego samoje.